Ave Legiony, Sława i Chwała, z tej strony H4nzi00 i witam was na kolejnym odcinku z Maxa Payne'a. Także lecimy, lecimy, nie śpimy. Musiałem odnaleźć statek towarowy. No dobra. No i oczywiście, kurwa. No dobra, weź mnie już zabij. Zabij mnie, no zabij mnie. Dzięki. Ja pierdolę. Kurwa. Co za gówno jebane. Masakra. No, no, no. Świetnie, siema. <laughs> No pewnie. Nie chce mi się, kurwa. No co jest z tym, kurwa, chłopem? Dobra, leży, ja je pierdolę, co za gówno jebane. Idź pan w chuj. A tych to jak mam rozjebać? Przecież on tam nie...
Popierdolone, nie? No. No kurwa, przecież no. No jakby kurwa inaczej. Granat i chuj. Mhm, no nie wiem, kurwa, nie wiem. <laughs> W co ja się wjebałem? Nie wiem, tak kurwa śrutówka też jest na wyjebanie. <laughs> Jak pierdolę. Popierdolone gówno. Co? 50 mi ich wyleci, kurwa. Dobra. <clears throat> Co za kurwa syf. Okej. Mhm. No snajperki oczywiście już nie mam. Dobra.
Mhm, mógłbym niby do tego kontenera wskoczyć, ale pierdolę to. Chociaż nie. O, elegancko. Piguła, zapisik. Dawaj te kurwa ingramy. Mhm. No. To nieźle, Daniel. Brawo, kurwa. A, tam jest chłop. Dobra. Kurwa. Jebana w dupę mać. Masakra. Karabin snajperski. Mhm. To już wiem, że będzie kurwa grubo. I co? Aha, takie buty. Dobra. <clears throat> Nie, nie. Kurwa. Nie mogę ich sobie polutować, nie? Dobra, już do tamtego się nie będę cofać. Nie ma sensu.
Bardziej, że to kurwa tak zapierdala, że ja pierdolę. Elegancko. Snajperka najbardziej OP w tej grze. Co jest kurwa? Ja co robisz? <laughs> Teraz to odjebałem. Po prostu odjebałem. Nie, kurwa, co ja robię? Nie, kurwie, nie no. Odpierdalam manianem. O! No siema. No dzięki.
No nieźle popierdolone, co? Trochę w dupie jestem. Biegną. Brawo, Daniel. Kurwa, brawo. Kurwa mać, ale popierdolone to jest momentami. Na szczęście dużo piguł mi dają. Wiedzą chyba, że jestem kurwa totalnym bobsonem. Mhm. Aha, i tam wejść nie idzie. No dobra. To niech i tak będzie. Essa. 5.
Zabić go!
No wy kurwy jebane.
Znalazłem statek Borysa Dime.
Co ja to tak kurwa po prostu przez okno jumpnąć? A nie, musisz to otworzyć, dobra. No, <laughs> oczywiście.
O, on mi zajebał, nie. Dobra, zabij mnie. Zabij mnie. Dobra, dzięki. Co kurwa gówno. Pewnie ich tu jeszcze w chuj będzie, co? Gdzie ja idę? Gdzieś się kurwa szło. O, tu. Dobra. W 5 S.
Rdza już dawno zajęła się burtami frachtowca. Borys Daim zapewne był na pokładzie. Musiałem wykończyć połowę jego załogi, żeby dostać się do trapu. Broń leżała pewnie w ładowni, razem ze szczurami i brudną wodą.
Okej. Dobrze, Maksiu. No tak. Kurwa jebana mać. Tu nikogo nie ma? Jak się zoomuje snajperkę? Nie wiem. Dobra, wpierdamy się na ten statek zajebany. No i oczywiście musiałem kurwa dostać strzała, bo nie mogło być kurwa inaczej. Nie wiem, kurwa.
No ja kurwie, co za syf pierdolony. Nie, kurwica już bierze momentami z tą grą. O! No, no pewnie. No oczywiście, kurwa. Lecz się, Maksiu. Mnie nie wkurwiaj.
Daj, mówi Angelo Puccini.
Angie, powiedz mi, ile zapłaciłeś Borysowi? Pewnie nie było tego mało.
Max Payne?
Bystry jesteś.
Już po tobie, śmieciu.
Czy aby nie mylisz mnie z Borysem? Ale masz rację, musimy się niedługo spotkać i pogadać. Wkurzanie Punchinello było niebezpieczne, ale gdy ktoś się wścieka, zaczyna popełniać błędy. Wiem coś o tym. Chciałem wkurzyć Punchinello na tyle, żeby się potknął, najlepiej wpadając wprost do swojego grobu.
Kurwa mać, długa ta misja. Znaczy długa, no dłuższa niż chyba inne. Pizdę wsadź sobie tego granata, kurwa, baranie jebany. Się zabiłeś. XD. No nie, kurwa, no. Pierdolony syf. No i chuj mi ci na łeb, kurwa. Chuj ci na imię. No i jebać cię, ciebie też, kurwa. W pizdę, kurwa, zajebana jego mać.
Pozdrów ode mnie diabła.
No i zajebiście. O! No kurwa, świetnie.
Pozdrów ode mnie diabła.
Nie no, jestem w piździe.
Jestem w piździe. I to tak kurwa fest. Co mam teraz zrobić? Mam spierdolony zapis.
Pozdrów ode mnie diabła.
Dobra. Ale ich tam kurwa jest. No. To save'a to sobie eleganckiego odjebałeś. Nie jestem tak kurwa. Mam pomysł. Jest co. Śmieciu zajebany. Piguła. Śrutowa. Tu mogę niszczyć? Mogę. No ale nic tutaj nie ma ciekawego. Pigułeczki. W sumie pewnie szło zrobić to tak, co? Tak myślałem. No ale chuj.
Umiesz sobie radzić, to ci trzeba przyznać. Mówi Władimir.
Wow.
Bierz broń i amunicję, jaką chcesz. Spotkajmy się potem na mostku.
<gasps> MK! Zajebiście. Dobra, kurwa. Emeczka.
Na mostku.
Masz wszystko, czego ci potrzeba.
Owszem.
Jestem twoim dłużnikiem, jeśli czegoś potrzebujesz.
To moja sprawa. Gdy skończę z Punchinello, nie będzie już nikomu sprawiał kłopotów.
Jasna sprawa. Jeśli znajdziesz się w opałach, wystarczy, że zagwiżdżesz. To może być początek pięknej przyjaźni.
Naprawdę jara cię taka filmowa gadka? Hmm?
Okej.
Z takimi giwerami nie dostałbym Punchinello w jego willi.
Okay.
Miałem tylko nadzieję, że będzie chciał mnie zobaczyć błagającego na kolanach o życie. Mówi Max Payne. Chcę się dogadać.
Ej, już po tobie.
Wszyscy mi to mówią. Mam twój statek i ładunek. Chcę się z tobą spotkać. Musisz się trochę wysilić.
Znasz moją restaurację?
Tak, znam.
Za godzinę.
Knajpa Punchinello widziała już lepsze czasy. Śnieg sypał niczym popiół ze spalonego nieba, ale to było na zewnątrz. Jednak w restauracji też miało się zrobić gorąco.
No świetnie, świetnie, kurwa.
Wiedziałem, że wiele oczekuje, licząc
Ja też wiedziałem, że pora zakończyć ten odcinek. Także dzięki za uwagę i do następnego. Nara!